Moi drodzy, dziś zapraszam Was na nową serię. Będzie ona poświęcona ściegom szydełkowym. Pierwszym ściegiem będzie ścieg granny. Zaprezentuję go na dwóch próbkach. Pierwsza będzie rozpoczynana od półsłupków, a druga od słupków. Ścieg granny jest bardzo fajnym ściegiem do wykorzystania w sweterkach, w kamizelkach, w topach, w szalikach, w poduszkach, w pledach, w torebkach. Zastosowanie jest bardzo, bardzo wiele. Pierwsza próbka zielona rozpoczyna się od półsłupków, natomiast szara próbka rozpoczyna się od słupków. Po rzędach początkowych będziemy powtarzali dwa rzędy naprzemiennie. Wielkość robótki będzie dopasowana do naszych potrzeb. W następnym tutorialu postaram Wam się pokazać kamizelkę wykonaną tym ściegiem, ale budowaną od boku, nie od góry. Przechodzimy do wykonania tej próbki zielonej, w której pracę będziemy rozpoczynali od rzędu półsłupków. W tej próbce używam włóczki z domieszką wełny i szydełka 6 mm. Pracę rozpoczynamy od pętelki początkowej. Następnie wykonujemy oczka łańcuszka. Ścieg granny wymaga liczby półsłupków bądź słupków podzielnej przez 3. W mojej próbce wykonałam łącznie 13 oczek łańcuszka, w tym jedno oczko zwrotne. Przechodzimy do wykonania rzędu pierwszego i będzie to rząd półsłupków. Będziemy ten rząd wykonywali z estetycznym brzegiem robótki. Zatem obracamy łańcuszek i będziemy się wbijali w tylne brzuszki naszego łańcuszka i zaczynamy pracę od drugiego oczka, czyli od drugiego brzuszka tylniego. Wykonujemy pierwszy półsłupek. Pracujemy półsłupkami do końca rzędu. Oczywiście pamiętajmy, wbijając się w tylnie brzuszki naszego łańcuszka. Zapraszam Was do oglądania filmu i moja prośba o oglądanie tego filmu do końca po to, by mnie mógł program youtuberski polecać innym osobom. Pierwszy rząd mamy skończony i mamy łącznie 12 półsłupków. 12 półsłupków, czyli to jest wielokrotność liczby 3, którą wymaga właśnie ścieg granny.
Przechodzimy do wykonania rzędu drugiego. W rzędzie drugim będziemy wykonywali rząd słupków. Zatem obracamy robótkę i przechodzimy do wykonania pierwszego słupka, ale ten mój słupek będzie wykonany w formie takiej estetycznej i będzie on mi zastępował taki słupek z trzech oczek łańcuszka. Pracujemy wykonując słupki i spotykamy się na końcu naszego rzędu. Rząd drugi mamy skończony. Rząd drugi mamy skończony. Mamy 12 słupków. Przechodzimy do rzędu trzeciego. Rząd trzeci i kolejny czwarty będziemy już powtarzali aż do momentu uzyskania odpowiedniej naszej wielkości robótki. Zatem wracamy robótkę i ponownie wykonujemy ten pierwszy estetyczny słupek. Oznaczamy go znacznikiem. Dalej odliczamy dwa kolejne słupki i będziemy się wbijali w przestrzeń taką między trzecim a czwartym słupkiem z poprzedniego rzędu zestawem trzech słupków. Następnie odliczamy kolejne trzy słupki i ponownie wbijamy się zestawem trzech słupków. Pracujemy i spotykamy się na końcu naszego rzędu.
Pracę w trzecim rzędzie kończymy jednym słupkiem. Rząd trzeci mamy skończony. Przechodzimy do wykonania rzędu czwartego. Obracamy robótkę i ponownie zaczynamy pracę w rzędzie estetycznym wykonaniem estetycznego słupka i zaznaczeniem go znacznikiem. Następnie wykonujemy jeszcze dwa kolejne słupki w przestrzeni z poprzedniego rzędu. Kontynuujemy pracę i wykonujemy ten zestaw trzech słupków w kolejnych przestrzeniach z poprzedniego rzędu. Pracę w czwartym rzędzie kończymy dwoma słupkami wykonanymi w przestrzeni z poprzedniego rzędu i jednym słupkiem wbijanym w ostatni słupek z poprzedniego rzędu. Tak jak wspomniałam, pracujemy, tworząc naszą robótkę w górę do odpowiedniej wielkości, tej, którą sobie wymarzyliśmy, powtarzając trzeci i czwarty rząd. Trzeci rząd rozpoczynaliśmy jednym słupkiem i kończymy go również jednym słupkiem, natomiast czwarty rząd rozpoczynamy od trzech słupków i kończymy go również trzema słupkami. Przechodzimy do wykonania próbki szarej. Próbkę szarą będziemy rozpoczynali od rzędu słupków. W tym pierwszym rzędzie również potrzebujemy mieć liczbę słupków podzielną przez 3, czyli wielokrotność liczby 3.
Zatem wykonujemy pętelkę początkową i następnie oczka łańcuszka. Pierwszy słupek wbijamy w czwarte oczko, czyli w czwarty nasz tylny brzuszek naszego łańcuszka. Dla uzyskania również estetycznego brzegu robótki wbijamy się w tylne brzuszki naszego łańcuszka. Pracujemy słupkami do końca pierwszego rzędu. Mamy zatem w pierwszym rzędzie 9 słupków, czyli wielokrotność cyfry 3. Przechodzimy do wykonania rzędu drugiego i trzeciego. W tej próbce rząd drugi i trzeci będziemy powtarzali naprzemiennie, aż do uzyskania pożądanej wielkości naszej robótki. Zatem obracamy robótkę, wykonujemy estetyczny pierwszy słupek, oznaczamy go znacznikiem, odliczamy dwa kolejne słupki i wbijamy się zestawem trzech słupków w przestrzeń między trzecim a czwartym słupkiem z poprzedniego rzędu. Dalej kontynuujemy, czyli ponownie odliczamy 3 słupki i znów się wbijamy zestawem trzech słupków. Pracę w rzędzie drugim kończymy słupkiem.
Drugi rząd mamy skończony. Przechodzimy do wykonania rzędu trzeciego. Obracamy robótkę, ponownie wykonujemy statyczny słupek, oznaczamy go znacznikiem i w przestrzeni z poprzedniego rzędu wykonujemy jeszcze kolejne dwa słupki. W kolejnej przestrzeni również wykonujemy zestaw trzech słupków. Pracę w rzędzie kończymy, wykonując dwa słupki w przestrzeni z poprzedniego rzędu i ostatni słupek wbijamy w słupek z poprzedniego rzędu. Trzeci rząd mamy skończony. Ta próbka rozpoczynała się nie od półsłupków, tylko od razu od słupków. Zatem tych rzędów mamy 3 w tej próbce, a powtarzamy rzędy drugi i trzeci do uzyskania pożądanej wielkości naszej pracy. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tutorialu do końca i zapraszam na kolejne.